Party hard zrób.
Cicho tam! Hej. Nie masz jeść? Nie no, coś tam jeszcze jest. Jak wrócę, to dam wam więcej, ale na razie zjedz, co tam jeszcze zostało. Hej, idę do mamy zobaczyć, jak e, wygląda po remoncie, bo zrobiła remont całego mieszkania. A po drodze mam kupić ciasto, bo Mirek ma tam przyjść ze mną i pomóc przenosić e, e, te, no, e, to, jak to się zwie? Serio? Meble. Idziemy przenosić meble. Będziemy przenosić meble. Mirek przyjdzie pomóc, a że mama wie, jak Mirek bardzo lubi słodycze. Co akurat jemu <clears throat> nie zaszkodzi to, chyba że będzie miał dużo pryszczy na twarzy. I to mam po drodze kupić mu ciasto. Tak. Bo moja mama troszczy się o mojego narzeczonego. Żeby nie było, że y, kłamałam, oni tam mają co do jedzenia, tylko oni czekają na y, te pestki dyni. Bo to jest ich największy przysmak, pestki dyni. Zawsze daję im najpierw po pestce dyni do łapki, a potem daję im jedzonko całe. I tak, tak uwielbiam, jak oni biorą te łapki i uciekają, uciekają, uciekają. A potem jednak trzymają to w pyszczku, wracają i ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze.
Co to?
O nie! Nie zdążyłam!
Sekretarka którego nigdy raczej zapomina.
Nie! Enter, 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 enter!
To dostają wszyscy pracownicy. Czemu ojciec niczego nie przysłał?
Seriously! On to wysłał!
Gwiazdka dziedzic cały powód.
Pokaż swój pokój.
Co?
Pokaż swój pokój nowy.
Dobra, pokażę, ale muszę wstać.
Jeśli o mnie chodzi,
Patrz.
cieszę się, że zostałeś
Nie! Tu jest twój pokój! Co to jest? Co to jest?
Nie zrozumiem.
No kici kamera!
To jest nic.
Więc postanowiliście się zabawić na
To jest coś. Cześć, Magu.
Ja, fajny ten awatar ma.
Podoba ci się twój nowy pokój?
Tak.
Wszystko w porządku?
Kto wybierał kolor ścian?
Co?
Kto wybierał kolor ścian?
Z Pawełkiem wybieraliśmy.
A, razem wybieraliście. Myślałam, że ty.
A ja chcę to pokazać, to! Ale to wieczorem. Pa! Nie widać!
Ciemno? No to ojej.
Nie, za ciemno, nie widać teraz.
Co za ciemno? Teraz też?
No, nie widać tego koloru fajnego.
O, fajny kolor?
Znaczy no, to jest mój kolor. To jest mój kolor, no.
Ty masz jasny.
Nie.
Ja mam ciemniejszy, ale mu się spieszę, bo dopiero jeszcze nie było myte.
Ja mam tak, ja mam jaśniejszy niż ten?
No pewnie.
No, trochę tak, no.
No pewnie, że jaśniejszy masz. Ale...
To masła.
Co?
Country.
Ona na przykład ma pełną miskę, nie? Ale ona o tym nie wie. I ona stoi przy tej misce i patrzy na mnie, żebym dała jej jeść. Ale nie patrzy na miskę, że ma pełną, nie?
Aha.
No i wtedy biorę saszetkę, nie?
Aha.
Zamkniętą.
Aha.
Dokładam tu, nie? I wtedy ona zaczyna jeść, nie? Wtedy ona wie, że ona dostała. To jest głupie, nie? No tak, to już od razu była Natalia. I tu widać po prostu. <laughs>
Już, bo już... Nie no, przymierzam ciuchy teraz.
To była Natalia, tak?
Ja mamie pomagam zrobić porządek, a nie.
Ja tylko tutaj obstawiłam mebel.
O, jest mebel, nie zauważyłam. <laughs> Nie zauważyłam tego.
I postawiłam już mebel, a Natalia stawiła ciuchy, no. No właśnie. I siatki.
No co to za pokój bez ciuchów? No nie, to idzie na ten, na czerwony krzyż. A to? A to miałam przymierzać teraz, dobra.
No widzisz, przymierzam jest
Ładne łaski.
Nie, nieładne, bo fryzura mi się popsuła.
Fryzura ładna jest, znaczy no... Właśnie to tak sprawia, że takie o, o.
Znaczy... Uuu, ale mogę sobie zapinać tu spinki jakieś, nie?
Teraz nie.
No żeby tak nie odstawały, znaczy, wiesz, bo to ja mam te ucho takie, uszy odstające, zeza, z tyłu, wszystko.
Aha.
Wszystkie flagi egipskie.
Chyba się skumała.
To już nie reaguje?
Nie. Kurczę, no szkoda, tak fajnie reagowała wcześniej.
Coś mają, co go denerwuje.
Jaka słucha. No, chyba rozumie, co mówi.
Hej, Suzy, Suzy. Nikogo tu nie ma. Jesteś tylko ty.
Bo to, żeby dokręcić, a tak jest, jest masz jeszcze dużo luzu.
Dwóch robotników i nadzorca.
Ech.
Tak jest na budowie zawsze. Jest jeden taki, co pracuje, a reszta to są tacy... No widzisz, o wiele łatwiej tak.
Tacy. Michał, to co mi dałeś jest za małe.
Oj.
O, o. Czy mogę z tej strony też to ten? Ale śrubkę ja chcę. O. <laughs> A to jest mniejsza od tamtej. No.
Wszystkie są takie same.
Nie, zobacz, ona ma inny gwint. Nie widzisz gwintu?
Tylko że ten gwint akurat i tak nic nie zmienia.
Ale ja chcę tamtą. Dziękuję.
Hej.
Już jeszcze tylko
Ba, co to się ładuje coś? Pokazano czerwony.
osiem śrubek, a to jest do czego?
No, czasem coś tam pokazuję.
Wykrywa uśmiech.
Nie.
A, Natalia się uśmiechnęła, pomachała.
I zdjęcie robi.
A, a ja.
No to weź, uśmiechnij się jeszcze raz, niech to zrobi.
Z- zapomniała, jak to działa.
O, no.
Tak zrobił?
No pewnie, że tak.
Tak, aha.
To mówisz, który raz składamy to łóżko?
Składamy.
Składamy.
Trzeci raz.
Czwarty.
Trzeci.
Czwarty.
Czwarty.
No. On po prostu nie umie liczyć.
Siódmy.
Pierwszy raz u twojej mamy.
Mhm.
Drugi raz na Legionów.
Mhm.
Trzeci raz tutaj. I czwarty raz też tutaj. Tak czy nie?
Tak? Nie wiem. Tak?
Jesteś za kratkami.
Ty też. Jak się czujesz?
Ja nie. Jak się czujesz za kratkami? To ty jesteś za kratkami.
No? Ty jesteś zagadka.
To są moje narzędzia pracy. A ja mam nagrane, jak składaliśmy łóżko.
No pewnie.
No, ale to nie jest na vlogu.
Słucham?
To chyba...
Jak? Nie?
Nie wiem. Właśnie się skapnęłam, że ktoś może patrzeć.
To też go nagrasz. Czemu łączysz komórkę?
Bo chcę coś pokazać, coś, co chciałam pokazać cały dzień dzisiaj tutaj. Czekałam, aż będzie ciemno.
Aha! <laughs> To chciałem pokazać.
No to masz.
Coraz jaśniej.
Weź mój kolor.
Twój kolor to... Ten? Nie, czekaj, ten.
Nie?
Nie? Party hard zrób. <laughs>
A to jest głupie, bo tylko jeden kolor świeci.
Co poradzisz?
O.
Czego dla mnie masz?
Ten? Albo ten, o ten. Ten jest ładny niebieski, ten jest taki... Tutaj wszystkie kolory prawie tak samo wyglądają. Na tej... O, ten jest też fajny. Taki zielonkawy. Gdzie tutaj jest niebieski, ale dobra. To był mój kolor, ten.
A czego jest sześć pączków?
Siedem!
Siedem.
Bo na tyle mnie było stać. Ogólnie miałam kupić ciasto, ale nie można było płacić kartą, a ja nigdy nie mam gotówki.
Jest siedem. A nas jest pięciu.
Tak. I dwie osoby dostaną dwa.
Czyli ja. Idę już po drugiego.
Aha, ja miałam umyć ręce. Ty pewnie nie umyłeś, nie? No, skąd ja to wiedziałam?
Co?
No ale ładnie wygląda ten kolor w tym. Bo w realu to jest taki mocny, żółty, żarówiasty prawie, że i bardzo mi się nie podoba, ale w kamerze wygląda ładnie. Policzmy, ile już jest pączków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile ty zjadłeś tych pączków? Dwa.
Pączek?
Już wszystkie zjadłeś, oczywiście, że tak. Ale o wiele ładniej to wygląda. Wracam tu. Teraz ja tu będę spać. Nie, nie będę.
Ten pięćdziesięciopięciocalowy Michał to jest za duży, wiesz?
Czemu my nie zrobiliśmy remontu za moich czasów? Jeszcze do tego moje łóżko tutaj jest. To jest tak nie fair.
Nie to po zero
Po pięćdziesiąt złotych raty?
Nie, no cały asortyment można brać.
Rano jak tu zaczęłam gadać, to one wyszły i prosiły o jedzenie, a ja widzę, że one tam mają jeszcze żarcie. Powiedziałam, że niech to zjedzą do końca i dostaną później. Plasę. Plasę. O, o. I dla ciebie mam tutaj. Już dla ciebie. Już noszę dla ciebie. Proszę, proszę. O. No poszukaj, znajdź. Gdzieś tam jest. Nie zabieraj jej. Gdzieś tam jest. Szukaj. Nie wiem, gdzie ty to zgubiłaś, kupię. Proszę. Nie zgub teraz.
Pączki, pączki, pączki.